Chwała naszemu Panu, że możemy tutaj dziś jeszcze być. Otwierać możemy jeszcze Jego Słowo. Kiedy się jest gdzieś w tym świecie, pośród ludzi tego świata, to jakże ostatnio często ludzie mówią, a wiesz, nie żyje ten, a wiesz, nie żyje ten, a wiesz, nie żyje ten. Ludzie sobie mówią, kto nie żyje, umarł, a patrz, był taki młody, a jeszcze mógł pożyć. Tylko nie robi to na nich żadnego wrażenia, że wokół nich ludzie umierają i to, jak to się mówi, właśnie w kwiecie wieku, bo człowiek do siebie odnosi to, mnie to raczej nie spotka tak szybko, ja będę żył i jeszcze długo. Ciekawe, skąd to ludzie biorą, że ja będę żył jeszcze długo. Kiedyś pewien człowiek powiedział, no ja na pewno będę żył długo, bo moja rodzina to jest długowieczna. Wszyscy bardzo długo żyli. Ponad 90, prawie do setki dochodzili. Ale skąd on ma pewność, że to on będzie jeszcze na powiedzieć w gronie tych, którzy dojdą do tej setki, tej 90. No tego człowiek sobie nie może powiedzieć. Dlatego każdy dzień jest dniem rzeczywiście cudownej Bożej łaski. Dniem, że człowiek może otwierać oczy i może poznawać swojego Boga, swojego Stwórcę. My będziemy chcieli się dzisiaj właśnie zająć takimi słowami apostoła Pawła z pierwszego listu Pawła do Koryntian. Zaczniemy od pewnego momentu. Mamy tutaj ten właśnie list, gdzie Paweł mówi o mocy krzyża. Moglibyśmy powiedzieć o wspaniałości krzyża. Mówi to, daje właśnie krzyż, do czego on doprowadza. Pokazuje to ludziom wierzącym, ale też pokazuje właśnie taką bardzo ważną rzecz, co do której może człowiek nieraz sobie nie przykłada serca, że jakże to jest wielkie i wspaniałe, że mogło mnie to spotkać. Ten pierwszy rozdział, i przeczytam to od 25 wersetu. Wcześniejsze, można powiedzieć, słowa my już bardzo dobrze znamy, nie jesteśmy noworodkami w chrześcijaństwie, jesteśmy już, można powiedzieć, Takimi, można powiedzieć, możemy siebie określić dojrzałymi i oby tak rzeczywiście było, chrześcijanami, którzy znają Słowo Boże. Tego właśnie od tego miejsca zacznę. Bo głupstwo Boże jest mędrsze niż ludzie, a słabość Boża mocniejsza niż ludzie. Przypatrzcie się zatem sobie, bracia, kim jesteście według powołania waszego, że niewielu jest między was mądrych według ciała, niewielu możnych, niewielu wysokiego rodu. Ale to, co u świata głupiego wybrał Bóg, aby zawstydzić mądrych. I to, co u świata słabego wybrał Bóg, aby zawstydzić to, co mocne. I to, co jest niskiego rodu u świata, i to, co wzgardzone wybrał Bóg, i w ogóle to, co jest niczym, aby to, co jest czymś, unicestwić. Aby żaden człowiek się nie chełpił przed obliczem Bożym. Ale wy dzięki Niemu jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla was mądrością od Boga i sprawiedliwością, i poświęceniem, i odkupieniem. Aby jak napisano, kto się chlubi, w Panu się chlubił. No tak, możemy powiedzieć, najważniejsza rzeczywiście nasza chluba. Chlubą naszą jest Pan nasz Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel, który zechciał tutaj przyjść na taką ziemię, możemy powiedzieć nędzną ziemię, strasznie zepsutą przez człowieka ziemię, zejść z miejsca, można powiedzieć, którego sobie nie jesteśmy w stanie przedstawić. A jednak On zechciał tutaj przyjść. I to jest właśnie dla nas piękne, ale czy to jest naprawdę piękne dla człowieka, co Bóg dla niego zechciał uczynić? Paweł pokazuje właśnie to Koryntianom. Nie możemy powiedzieć, że Koryntianie to byli ludzie sami głupi, że samych głupich z tego Koryntu sobie wziął tam, można powiedzieć, Bóg, no, nie umiejących czytać, pisać, no totalnie takich głupich, jak to się mówi w świecie, że to sobie Bóg zabrał. Nieraz człowiek może myśleć właśnie takimi kategoriami, że no głupich Bóg sobie wziął. To, co u świata głupiego. Bóg sobie wybrał nas. Kiedy Bóg sobie nas powołał, kiedy zechciał sobie nas właśnie zrodzić, dać nam się na nowo narodzić, stać się nowym stworzeniem, pójść za naszym Panem Jezusem Chrystusem, świat uznał nas za głupich. Świat uznał nas za szaleńców. Świat uznał nas za pomyleńców, wariatów. No, świat mówi, no szkoda. Byłby z niego ktoś naprawdę, mógłby daleko zajść, mógłby zająć potężną pozycję, mógłby być kimś naprawdę znaczącym. A tak zobacz, głupi.
Zobaczcie, jak człowiek, kiedy go Bóg wybrał i kiedy mógł słyszeć takie słowa: głupi, wariat, odszczepieniec, heretyk, czy jakoś tam jeszcze jakkolwiek po prostu człowiek był nazwany, jakże człowiek się cieszył, jakże człowiek był wdzięcznym Bogu, że Bóg go sobie wybrał. Nie wybrał sobie. My oczywiście mamy tą świadomość, że Bóg nie wybrał sobie na podstawie tego, że no już przed założeniem świata człowiek wiedział, że my się urodzimy i będziemy kimś szczególnie, żeby mieli szczególne predyspozycje no, w tym ciele i Bóg mógłby sobie pomyśleć, no one mi się bardzo przydadzą na powiedzieć, kiedy będę tworzył chrześcijaństwo tu na tej ziemi. Nie. Niektórzy ludzie tak myślą, oczywiście. Bóg mi musiał coś we mnie szczególnego zobaczyć. No zobaczył grzech. To Bóg zobaczył w każdym jednym człowieku. Bóg zobaczył grzech. Ale poza tym nic szczególnego w człowieku nie było, żeby na powiedzieć człowiek mógł sobie powiedzieć i chełpić się przed obliczem Boga. Boże, musiałeś coś szczególnego zobaczyć. Bo tu mamy powiedzieć, aby żaden człowiek się nie chełpił. Nie myślał sobie, można powiedzieć, że był kimś szczególnym, że coś szczególnego w nim było, że no Bóg to szczególnie potrzebował teraz, żeby na powiedzieć chrześcijaństwo mogło dobrze stać. Nie. Bóg widział całą naszą nędzę i w tej całej naszej nędzy, można powiedzieć, był gotowy posłać swojego Syna, aby On nas wyprowadził z tej nędzy. I dotarło do nas właśnie to, że Bóg sobie nas wybrał. I tak jak Paweł mówi, ale to, co u świata głupiego wybrał Bóg, aby zawstydzić mądrych. Inni ludzie mogli, bo na powiedzieć, już gdzieś pójść, ale sobie pomyśleli, nie, no to no stracę to, stracę to. I zawrócili światło. Zobacz, ten był mądry, a ten głupi. Zobacz, ten jest mocny, on sobie radzi. A ten, zobacz, jaki słabeusz. Nie radzi sobie. Mógłby do czegoś dojść. Będziemy się chcieli właśnie tak zastanowić, czy po latach naszego właśnie chrześcijaństwa, może nawet niektórych krótkich, niektórych już dłuższych, czy bardzo nawet długich już latach naszego chrześcijaństwa, to, że Bóg sobie nas wybrał, jest dla nas, na powiedzieć, nadal czymś, na powiedzieć, szczególnym. Czymś, na powiedzieć, czym my chcemy się nadal chlubić, że Bóg nas sobie wybrał mimo, na powiedzieć, naszej całej ułomności, jaką w nas widział. Czy może już to ostygło w nas? Może to był tylko jakiś moment, kiedy człowiek się nawrócił i był zadowolony, szczęśliwy, można powiedzieć, myślał, że no świat będzie na niego teraz patrzył w szczególny sposób, będzie mu zazdrościł, ale kiedy zobaczył, że świat nie zazdrości, nie patrzy w szczególny sposób, to to Boże wybranie uznał, że ono nie takie do końca. A ja myślałem.
Nie, my wiemy, Boże wybranie jest najpiękniejsze. Ono jest najwspanialsze. Ono jest czymś dla nas rzeczywiście cudownym, że Bóg zechciał w ogóle zwrócić na nas swoje oblicze. Że zechciał sobie wziąć, powiedzieć ten, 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 choć nie było nic szczególnego w nas. On zdecydował. Czy zobaczcie, czy człowiek dzisiaj po latach swojego, można powiedzieć, nawrócenia jest wdzięcznym Bogu, że Bóg zdecydował, wezmę tego człowieka mimo całej jego ułomności, aby on był mi synem, aby ona była mi córką, aby oni należeli do mojego syna, byli jego kościołem, jego oblubienicą. Czy człowiek dzisiaj nadal, zobaczcie, jest naprawdę wdzięczny za to Bogu? Czy jego serce dzisiaj nadal jest poruszone człowieka wierzącego? Słuchaliśmy tego rozważania. Izrael był wdzięczny, że Bóg go wyprowadził. Był wdzięczny. Oczywiście, że był wdzięczny. W momentach, kiedy, można powiedzieć, się powodziło. Już nie był wdzięczny w momentach, kiedy tego powodzenia takiego nie było widać. Kiedy przychodziły doświadczenia, kiedy nie było wody, kiedy nie było odpowiedniego jakby jedzenia dla nich. I już tej wdzięczności za to wybranie nie było widać w tym narodzie. A czy byli oni czymś szczególnym? Czymś znaczącym? Czy mogliby o sobie powiedzieć, no Bóg sobie nas wybrał, bo myśmy byli najlepsi z wszystkich innych ludów, które otaczały w ten czas nawet i Egipt, w którym byli? Nie, nie byli niczym szczególnym. W księdze Ezechiela możemy czytać, że Bóg powiedział, już w Egipcie bym was wygubił. Nie wyprowadzając ten naród jeszcze z Egiptu, a Bóg mówi, już bym tam was wygubił. Ale z powodu obietnicy, którą dałem Abrahamowi, mojemu przyjacielowi. On ich wyprowadził. Nie byli niczym szczególnym, nic szczególnego nie zrobili, niczym sobie nie zasłużyli na to, żeby Bóg ich sobie wziął i poprowadził do tak wspaniałego miejsca, które miał dla nich przygotowane. Oni tego nie zrozumieli. A zobaczcie, czy dzisiaj człowiek wierzący to rozumie. Czy ma naprawdę głęboką świadomość, z czego Bóg go wyrwał i do czego go Bóg dzisiaj prowadzi. Że otrzymał tak przepiękny i wspaniały przywilej być wybrańcem Boga, do tego, żeby być z Nim we wieczności. Wiemy, co robił Izrael. Izrael, można powiedzieć, niestety, kiedy szedł, można powiedzieć, swoim sercem cały czas patrzył na Egipt. Widzimy, rozważaliśmy sobie właśnie to, że ten naród po prostu nie był szczęśliwy z tego powodu, że mieli najwspanialszego króla królów. Nie był szczęśliwy. Ten naród jednak w swoim sercu miał to, co Bóg powiedział, choć już kiedy mówił w księgach mojżeszowych, to Bóg już mówił, kiedy będziecie chcieli mieć króla. Już tam Bóg pokazywał, że oni to zrobią. Bóg wiedział, że oni to przecież zrobią.
No i zrobili to. Nie byli wdzięczni Bogu, brakowało wdzięczności, brakowało uwielbienia, brakowało to, że oni się nie potrafili chlubić Bogiem, który ich zechciał sobie wziąć, takich, można powiedzieć, zepsutych i teraz, można powiedzieć, zacząć nad nimi pracować, aby ich wprowadzić do ziemi obiecanej. Nie było. A jak zobaczcie jest dzisiaj, jak dzisiaj, można powiedzieć, człowiek wierzący, wyrwany ze świata, jak jest wdzięcznym Bogu? Paweł to jakby szczególnie pokazuje Koryntianom, co musiało zajść w Koryncie. Mówi, zobaczcie, przypatrzcie się sobie. Może oni już myśleli o sobie takim, można powiedzieć, górnolotnie, tak wspaniały sposób. My to jesteśmy dopiero, a reszta Koryntu to tam, no co za straszni ludzie, co za bezbożni ludzie. Mogli o sobie może już tak wysoko, wysoko myśleć, a jednak jak im wiele brakowało i Paweł musiał z powrotem jakby skoncentrować ich na tym, Bóg was wybrał, zobaczcie. I patrzcie tylko na Boga, że to było tylko Jego dzieło, że tam nie ma nic z was. Bo gdyby chciał spojrzeć na was i cokolwiek wziąć z was, to by i tak się nie nadawało. I to jest właśnie to uświadamianie, tak Paweł pięknie to właśnie zakończył tym, a wy dzięki Niemu jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla was mądrością od Boga i sprawiedliwością, i poświęceniem, i odkupieniem, aby, jak napisano, kto się chlubi, w Panu się chlubił. Wszelka chluba w Panu. Ale zobaczcie, kto może mieć taką naprawdę wszelką chlubę? My możemy powiedzieć, rzeczywiście człowiek uświadomiony, mający, chodzący nieustannie z tą świadomością, że Bóg mnie wybrał, a nic we mnie dobrego nie zobaczył. I jestem Bogu za to wdzięczny. Mógłby spojrzeć na kogokolwiek innego. Ja sobie nieraz kiedyś mówiłem i nadal to mówię, Boże, tyle ludzi było przecież wokół mnie. I kiedy na nich patrzałem, to kiedy ich oceniałem i mógłbym powiedzieć, Boże, przecież oni by się lepiej nadawali. Mieli takie przeróżne predyspozycje, one by ci się przydały. Nie wziął. Dał im szansę. Oczywiście pamiętam pewnego jednego człowieka, któremu Bóg dał szczególną szansę. Na ten czas nie chciał skorzystać. Oby jeszcze skorzystał, by Bóg dał, żeby po prostu dotarło gdzieś to jeszcze do niego i skorzystał. Żeby zobaczył, że wtedy po prostu nie chciał przyjąć Bożego wybrania. Bóg też się do niego skierował. Ale ja mogłem przyjąć, jestem wdzięczny. Tak zobaczcie, jak dzisiaj rzeczywiście człowiek widzi swoje wybranie. Jak jest wdzięczny. Paweł by nie musiał tego pisać w ogóle, ale to, co u świata głupiego wybrał Bóg, nie musiałby w ogóle tym się całkowicie zająć. Mógłby to wszystko minąć.
Ale chciał to uzmysłowić jeszcze bardziej wierzącym, żeby oni widzieli, można powiedzieć, że Bóg ich wybrał, żeby byli nieustannie Bogu wdzięcznymi. Przez cokolwiek będą przechodzili, żeby nieustannie byli wdzięcznymi. Jeśli będą ich obrażać, jeśli będą ich bić, wtrącać do więzienia, żeby nieustannie byli wdzięcznymi. Bóg was wybrał. My możemy zobaczyć, jak ludzie się, można powiedzieć, szczycą, jak ludzie się chlubią, gdy gdzieś w świecie są wybrani do czegoś. Widzisz? Widzisz? Mnie sobie wzięli. Nie ciebie, mnie wzięli. I człowiek chodzi z taką podniesioną głową, dumny, można powiedzieć, pierś taka do przodu, wręcz można powiedzieć wyprostowana. No, to mnie, docenili mnie. Ludzie jakby się tym chlubią, no zobaczcie, a jak człowiek wierzący. Czy jest, można powiedzieć, człowiekiem, który się chlubi, można powiedzieć, który jest, można powiedzieć, wdzięczny, który też chodzi z podniesioną głową, można powiedzieć, bo wie, nie zasłużyłem, a wybrał mnie Bóg. Czy jednak człowiek, można powiedzieć, ma opuszczoną głowę, opuszczone swoje oblicze, bo coś jednak w tym świecie jednak też było dobrego i szkoda było to jednak zostawić, opuścić. I to jest głupotą, jeżeli człowiek daje się, można powiedzieć, ku temu ciągnąć. Sami możemy zobaczyć, że kiedy Bóg nas wyprowadził, kiedy my mieliśmy przed oczami, można powiedzieć, to, z czego Bóg nas wyrwał, wyswobodził, jak byliśmy Mu wdzięczni, to kiedy diabeł przychodził, zobaczcie, on nie przychodził, on nie mówi, zobacz, tu cię Bóg z papierosów, z alkoholu, z przekleństwa, z różnego cudzołóstwa, czy z czegoś tam powyrywał. On nie przychodził. On nie przychodził, nie pokazywał człowiekowi tych rzeczy. Raczej chciał pokazać, można powiedzieć, to, co gdzieś tam miłe było, co człowiek, można powiedzieć, nie uznawał za taki szczególny jakiś grzech. Widzisz? A mógłbyś nadal to mieć. A mógłbyś przez to coś zyskać. Raczej przychodzi, zobaczcie, taki podstępny sposób do człowieka, żeby człowiek nie patrzał, z czego Bóg go wyrwał, z czego Bóg go oswobodził i jak to było wstrętne, ohydne. Przychodzi to tak, jak jest powiedziane, że Mojżesz zrezygnował z rozkoszy przemijającego grzechu. Z rozkoszy tam jest powiedziane. Coś, co dla ciała było rozkoszne. Nie wyglądało to na powiedzieć jakieś ohydne, wstrętne, ale rozkoszne. Bycia kimś, mieć jakąś pozycję. Z tego wszystkiego, można powiedzieć, Mojżesz rzeczywiście zrezygnował.
I dzisiaj człowiek, można powiedzieć, gdzieś może odwracać swoje oczy od tego wybrania i patrzeć na ten, można powiedzieć, rozkoszne przemijanie grzesznego życia. Gdzieś to można powiedzieć, co by mógł zyskać, gdyby nie. Straszne, jeśli człowiek dochodzi do momentu, kiedy, można powiedzieć, zaczyna słuchać diabła, a gdybyś nie był chrześcijaninem, to wtedy byś dopiero teraz był kimś. To jest straszne, jeżeli człowiek już słucha takiego, można powiedzieć, szeptu diabła. Bo lepiej tego szeptu nie słuchać. Lepiej być, można powiedzieć, tym, który widzi i widzi to, można powiedzieć, co Bóg dla niego uczynił, z czego Bóg go wydostał i że Bóg go w ogóle wybrał. My sobie nieraz mówimy, zobaczcie, ile ludzi jest na tej ziemi dzisiaj. Mówią, że już 8, czy nawet już ponad 8 miliardów łącznie jest ludzi na ziemi. Teraz ileś ludzi się dzisiaj nawróciło. I ta świadomość, tyle miliardów, Boże, a Ty do mnie dotarłeś. Ty mnie wziąłeś. Powiedzieli, że głupi. I chwała Boże Tobie, że głupi. Bo Słowo Boże mówi, że w tym momencie człowiek, kiedy widzi to, to jest mądry. Ale kiedy człowiek nie widzi i mówi, no szkoda jednak tych rzeczy, wtedy jest głupi. Ale w oczach Boga taki człowiek, zobaczy, jest głupi. Jeśli nie docenia to, co Bóg dla niego uczynił. A my się właśnie dzisiaj na tym skoncentrujemy. Czy my doceniamy? Czy Boże wybranie, można powiedzieć, nas do czegoś tak wspaniałego, nie jest to, można powiedzieć, rzeczywiście czymś, co tutaj na ziemi jest, można powiedzieć, doceniane przez świat. Świat tego nigdy nie doceni. Świat się z tego raczej śmieje. Ale najważniejsze, żebyśmy właśnie my to sobie to doceniali. I niech nam właśnie Bóg pomoże to zobaczyć, bo to ma cenę, to jest rak, to jest racja, to jest cena. Cena, my wiemy, że po prostu będziesz nielubiany. No w gronie, kiedy siedzisz nieraz w pracy, to ludzie mówią, no tak, tak, fajny człowiek. Ale nieraz jak przychodzisz, to słyszysz, wiesz, jaki ten to jest, no. Wtedy wiesz, co o tobie tak naprawdę myślą. Przy tobie nie powiedzą, ale jak gdzieś można powiedzieć, akurat przychodziłeś i słyszałeś, to wiesz, wtedy wiesz rzeczywiście, co myślą. I nas, można powiedzieć, to akurat nie smuci, co myślą może aż tak głęboko. Smutne jest tylko to, że oni tak mogą myśleć, że oni nie widzą. Ale nas właśnie powinno zadowalać to po prostu, że może w ich oczach głupi, może w ich oczach słabi, nędzni, beznadziejni, ale w oczach Boga, można powiedzieć, teraz już szczególni, bo w Chrystusie wybrani, żeby móc być z Nim na całą wieczność. Także niech nam Pan właśnie tą kwestię pomoże zobaczyć, bo zbliżamy się do pewnego, można powiedzieć, elementu, który ta ziemia będzie przeżywała. I teraz kto w tym czasie tak trudnego, można powiedzieć, doświadczenia, jakie przyjdzie na cały świat i na nas wierzących przecież też, kto będzie cenił sobie wybranie?
Czy wtedy człowiek będzie je miał jako skarb, czy je sprzeda? Możemy powiedzieć, Słowo Boże nam o tym mówi, że tu się okaże wytrwanie i wiara świętych, wiara Jezusa w nich. Także niech Pan pomoże właśnie zobaczyć kwestię właśnie tego, co tutaj Paweł napisał do wierzących. Amen.